Tej niewisty Twojej panuj z nami godność dziecka Bożego, rozpalamy po życie wieczne. Amen. Pięknie. I razem ze wszystkimi świętymi mogła wyjść na spotkanie przyrodzonego Pana w niebie. Amen. Proszę zapalić świecę. Proszę do świadków, proszę bardzo, gdzie są chrzestni, właśnie dziecko, proszę przez proszę na chwileczkę światło i mogła wyjść na spotkanie razem ze wszystkimi świętymi naprzeciw Pana. Słuchamy Słowa Bożego w dalszym ciągu przyjmiemy Komunię Świętą po mszy świętej, po Komunii Świętej wezmę Matki i Dziecka i podpisanie aktów po zakończonej mszy świętej.
Pobłogosław.
Módlcie się, by moją i waszą ofiarę przyjął Bóg Ojciec Wszechmogący.
Niech Pan przyjmie ofiarę z rąk Twoich, cześć chwały swojego imienia, naszego i całego Kościoła Świętego.
Panie Boże, niech się wzniesie do Ciebie ofiara naszego oddania za wstawiennictwem Najświętszej Maryi Panny Wniebowziętej. Niech nasze serca rozpalone ogniem miłości nieustannie dążą do Ciebie przez Chrystusa Pana naszego.
Amen.
Pan z wami.
I z duchem Twoim
W górę serca.
wznosimy je do Pana.
Dzięki składajmy Panu Bogu naszemu.
Godne to i sprawiedliwe.
Zaprawdę godne to i sprawiedliwe, by dla, by dla nas zbawienne, byśmy Tobie składali dziękczynienie i Ciebie wychwalali, Panie Ojcze Niebieski, Wszechmogący, Miłosierny Boże, przez naszego Pana Jezusa Chrystusa. Dzisiaj wzięta do nieba Bogurodzica Dziewica, ona pierwsza osiągnęła zbawienie, stała się wizerunkiem Kościoła w chwale, dla pielgrzymującego ludu znakiem pociechy i znakiem nadziei. Nie chciałeś bowiem, by skażenia w grobie doznała dziewica, która wydała na świat Twego Syna, dawcę wszelkiego życia. Dlatego zjednoczeni z chórami aniołów wysławiamy Ciebie, z radością wołają.